Rafał Stąpór, trener Orła Wierzbica, po meczu czternastej kolejki. W ostatnim spotkaniu w tym roku Orzeł remisuje z Prochem Pionki jeden do jednego. Trenerze, Orzeł na coś więcej dzisiaj zasłużył, czy ten remis tak w sam raz w przebiegu tych dziewięćdziesięciu minut?
To znaczy tak, przystąpiliśmy do tego pojedynku po dwóch kolejnych zwycięstwach i to liczyliśmy też na podtrzymanie pasji. Z przebiegu e, pasy liczyliśmy, nie ukrywam, na trzy punkty, bo graliśmy u siebie, chociaż wiedzieliśmy, że gramy mecz z ciężkim, trudnym przeciwnikiem. E, mecz się ułożył troszeczkę niefortunnie dla nas. Przegrywamy jeden zero. Za chwilę można powiedzieć, że gramy trzy czwarte spotkania z przewagą jednego, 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 jednego zawodnika. Ale z przebiegu o, o, z całego spotkania, z przebiegu całych tych dziewięćdziesięciu minut myślę, że ten, że ten remis jest sprawiedliwy, jak i dla jednej drużyny, jak i dla drugiej. Dla drugiej. Jedna i druga drużyna miały swoje szanse, żeby strzelić tą zwycięską bramkę. Nie udało się. Myślę, że to jest sprawiedliwy wynik w tym dzisiejszym spotkaniu.
Słyszałem często zza linii, trener miał dużo pretensji o zbieranie drugich piłek, że to dzisiaj było największym problemem Orła. I tak rzeczywiście było. Z czego to się brało, że praktycznie przez większość meczu, mimo tego, że wiedzieliście, że z tym jest problem, to nie dało się tego problemu przezwyciężyć?
No nie mogliśmy sobie tego gdzieś tam ułożyć. Gdzieś byliśmy bardzo rozbiegani, nie, nie, nie trzymaliśmy normalnie blisko siebie w formacjach, żeby to zebrać, żeby powalczyć. Nie wiem, no nie wiem, tu mieliśmy problem i po tych drugich piłkach, gdy, gdy przegrywaliśmy te drugie piłki, zawsze mieliśmy te problemy. Zawsze Proch starał się po tych zwycięskich drugich piłkach gdzieś jakieś sytuacje, akcje stwarzał, także, także tu był problem i będziemy nad tym pracować. Myślę, że w kolejnym meczu już poprawimy ten element gry.
Orzeł no, tradycyjnie jest w czołówce Ligi Okręgowej, może nie w ścisłej, ale jednak w czołówce. Kadra bardzo podobna, można powiedzieć, ale nie możecie takiej passy złapać, bo remisy, wygrywacie, porażki. Takiej serii nie możecie w tej rundzie złapać. Jakieś problemy Orła trapią, czy po prostu tak wychodzi?
To znaczy, <laughs> to znaczy chyba problemy może każdy ma jakieś problemy i my też mamy problemy, bo w tym dzisiejszym spotkaniu nie zagrało dwóch podstawowych zawodników i ta defensywa też była jakby taka troszeczkę na sam koniec inna, jak, jak miała być docelowo, bo nie ma Maćka Koceli, nie ma Pawła Ankrowskiego, który dzisiaj wyszedł też na rozgrzewkę, ale zgłosił akcję, że jest kontuzjowany i, i też bałem, obawiałem się, a jeśli o tą grę w defensywie, a jeśli chodzi o tą, o tą naszą grę, tak zwaną kratkę, no, no nie wiem, tak jakoś się tak układa nam, że, że nie możemy gdzieś tam nabrać tego rozpędu i, i po prostu zwyciężyć parę, paru, paru spotkań gdzieś pod rząd. No ale myślę, myślę, że na tą chwilę, co, co mamy, jeśli chodzi o tą kadrę naszą, można by być zadowolonym. A jeśli o, o ten czub y, tabeli, to jakby dzisiaj wpadła ta zwycięska bramka, to byśmy sobie się tam już zadomowili, myślę.
Trener długo w lidze okręgowej jest, dużo widział. I jakby tą okręgówkę Z, poprzez te lata, które widział, jak się ona zmieniała na lepsze, na gorsze, poziom idzie w górę, bo często słyszę, że poziom się wyrównał. Jak się wyrównał, to znaczy, że idzie do dołu. A jak jest tą okręgówką naprawdę, jakby tak się cofnąć o trzy, cztery, pięć, siedem lat?
No ciężko mi tak już wrócić normalnie do tych lat trzy czy cztery, czy nawet pięć wstecz, no ale każdy, każdy idzie, jak, myślę, że rozwija się ta nasza liga okręgowa, każde pojedynki w, akurat w tym, w tej, w tej rundzie są wyrównane, tu nikt sobie tych punktów nie przypisuje przed meczem, a z tym poziomem, no myślę, że każdy gdzieś chce się, każdy zespół chce, chce się gdzieś rozwijać, walczyć i, i myślę, że tu, że tu to też jest taka kluczowa kwestia, dlatego te mecze takie są wyrównane i tu zwycięzca będzie naprawdę, myślę, że zadowolony, że, że w tym ciężkim normalnie sezonie zwyciężył tą ligę. A kto będzie tym zwycięzcą? No to jeszcze jest parę, parę zespołów do tego, żeby, żeby tą ligę wygrać.
No właśnie dopytam o to tak, trenerze, króciutko na koniec dwie drużyny, które w czerwcu będą się liczyły, jedna z awansu, druga z barażu, już może bez miejsc, ale kto jest tego najbliżej na dzisiaj, zdaniem trenera, gdybym dzisiaj miał trener wskazać?
Dzisiaj na tą chwilę to myślę, że no i Grójec, i Grójec, i Grójec, i Warkę, i Warka. Na tą chwilę, tak? Tak na gorąco. Myślę, że Grójec i Warka. No więcej Szydłowianka się może włączyć, bo Szydłowianka też fajną piłkę gra. Pionki. No dzisiaj widziałem, myślałem, że Pionki gdzieś te postawią nam wyżej poprzeczkę, że nas tu bardziej zdominują, że będą mieli więcej, więcej z tej dzisiejszej gry i myślę, że tu też w Pionkach, ja nie zamykam drogi tutaj do, do, do jakiegoś awansu w drużynie z Pionek, no ale, ale, ale parę, parę rzeczy muszą, że tak powiem, poprawić. A, ale na tą chwilę to myślę, że Warka, Warka i, i, i Grójec.
Dziękuję bardzo, trenerze, do zobaczenia na wiosnę. Dzięki.
Do zobaczenia.
Paweł Górak, trener Prochu Pionki, po meczu czternastej kolejki Proch remisuje w Wierzbicy z Orłem jeden do jednego. Trener ma większy żal, czy niedosyt lub pretensje za tą czerwoną kartkę, czy za ten końcowy wynik? Jak to się dzisiaj skończyło, bo to jedno z drugim powiązane.
To znaczy, no, pretensje. No, oczywiście skandaliczne zachowanie mojego zawodnika, który gdzieś tam e, użył jakiejś tam inwektywy wobec e, sędziego, ale no, w jakiś sposób, w jakiś sposób został też moim zdaniem sprowokowany, bo moim zdaniem był rzut wolny. E, sędzia nie podjął takiej decyzji. Oczywiście, oczywiście absolutnie ganie takie, takie zachowanie, takie zachowanie nie może mieć miejsca w sporcie. E, I tyle. No. Natomiast, natomiast cóż, no, mogę oddać naprawdę chapeau bas wobec drużyny. Graliśmy od, od której? Od dwudziestej minuty?
Od dwudziestej minuty.
Od dwudziestej minuty graliśmy w osłabieniu i nie byliśmy, tak jak było widać, słabszą drużyną. To my praktycznie kierowaliśmy grę. Oczywiście W sytuacji, gdzie gramy w dziesięciu, jesteśmy wystawieni dość, dość wysoko, utrzymujemy się przy piłce, to wiadomo jest, że narażaliśmy się również na, na, na kontrataki. Ale naprawdę, naprawdę chłopcy dali z siebie wszystko i szkoda, szkoda sytuacji, bo tam moim zdaniem sędzia się pomylił w końcówce, był ewidentny rzut karny, ja stałem blisko w odległości, nie wiem, dziesięć metrów od linii bocznej, linii bocznej pola karnego, Szarko był faulowany gdzieś, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści centymetrów od linii bocznej w polu karnym. Sędzia uznał, że, że to było praktycznie na linii, przed linią pola karnego. No ale no cóż, no taka, taka jest piłka, każdy widzi inaczej, decyzję, decyzję podejmuje tylko główny arbiter, taką podjął decyzję i szanuję.
Także wejdź, wejdźmy w coś takiego jak gdybologia, bo mam rozumieć, że gdy dzisiaj Proch grał cały mecz w jedenastkę, trener byłby spokojny o ten wynik, że dzisiaj wywieziemy z Wierzbicy trzy punkty.
Znaczy nigdy nie, nigdy nie ma, nie, nie, nie ma pewności, ale w tym momencie straciłem jednego zawodnika w środku, musiałem przesunąć do, w boczną strefę, więc jeden zawodnik mniej w środku to już jest bardzo duża strata, tak? Na tym poziomie, na tym, w tych ciężkich warunkach, gdzie naprawdę warunki były bardzo ciężkie, bardzo grząskie boisko, namoczone i tutaj jeden zawodnik to jest, to jest, to jest ogromny kapitał w tym momencie.
Tydzień temu czerwona kartka Kamil Denkiewicz, wiem, że pauzuje. Dzisiaj Rafał Gil, też za dyskusję z sędzią Emil Więcek i Mateusz Krawczyk. Jakiś problem jest? Czy, czy lepiej z sędziami nie dyskutować? Czy to sędziowie mają większy problem? Czy piłkarze Prochu mają, jakiś może mają problem?
Cóż, no, mam drużynę temperamentną, czasem gdzie są jakieś emocje, emocje na boisku, czasem jakiś w, w kontekście naszego widzenia jakiś tam błąd sędziego, tworzy się gorąca atmosfera, no i, no, no i dochodzi do takich sytuacji.
Dzięki bardzo.
Dzięki.